Hejka, mamy jedenastą. Nie, przepraszam, dziesiątą trzynaście. Ja się dopiero budzę. Wczoraj pracowałam do trzeciej rano. Praktycznie po trzeciej troszeczkę. No zanim usnęłam i tak dalej, no to wiecie. Spałabym jeszcze, bo tak mi się miło śpi ostatnio jakoś, jak jest tak cieplutko, wiecie, na dworze ultra mróz. Ale to sobie odkręcę grzejniczki. Mm, sorry. Odkręcę grzejniczki, zapakuję się pod kocyk, pod kołderkę, jest tak przyjemnie, fajnie. Mam taką robotę, wiecie, na freelancie, że tak powiem. I sama sobie ogarniam czas pracy i jak widać nie ogarniam. Dzisiaj Wam pokażę taki typowy dzień e, właśnie pracy. Czyli praktycznie nie będzie się działo nic poza tym, ale właśnie takie są te zwykłe dni i tak wygląda zwykłe życie, więc zapraszam. Bary, ja tu cały czas byłam. Leżałeś obok mnie. Leżałeś obok mnie. Boże, jak mnie w ogóle wyspało ostatnio. Jakby ja całe życie mam problemy z cerą, ale ym, właśnie tak w okresach, w okresach okresu, że tak powiem, to po prostu dalej mnie wysypuje. Chociaż, że na przykład uda mi się w tym miesiącu jakoś tam w ciągu ogarnąć tą twarz, to później i tak jest jakaś buba. Zostaw to. Fe. Fe. Zostaw. Ogarnięta. Mamy godzinkę jedenasta trzydzieści trzy, czyli ogarnianie, wstanie, pielęgnacja i tak dalej zaczęło, zajęło mi yy, godzinkę i yy, jakby co na ustach mam po prostu tą pomadkę taką blueberry, coś tam wiecie, taką bordową, co była yy, super modna w tym roku i super fajna i ją kupiłam, nie wiem po co, bo ona w ogóle nie nawilża, a też jakoś super fajnie nie wygląda, ale nieważne. Ja muszę jeszcze coś zjeść, bo jestem taka głodna, ale taki sobie prysznic dzisiaj zrobiłam, wow, no chciałam się jakoś tam zrelaksować przed całym tym dniem i nocką roboty, bo mam tego bardzo dużo, więc taki relaksik wjechał jak złoto. Dzisiaj nic nie sprzątam, nic takiego nie robię, wstawiłam tylko gary do zmywarki i zabieram się zaraz za jedzenie. Tutaj przyszła do nas paczucha z kaweczką, bo zapasy się skończyły. Ostatnio odkryliśmy taką kawiarnię, która jest ogólnie bardzo popularna, w sensie palarnię, Story Coffee, Coffee Roasters. Mi posmakowała kawka od nich, więc postanowiliśmy zamówić. Wiecie, była promka na te takie zestawy prezentowe, więc zamówiliśmy sobie jeszcze kilka różnych kaweczek, zaraz Wam pokażę. Ogólnie w końcu doszły moje super kapciochy e, wełniane, merino, super mięciutkie, super fajne, e, ale ile z niej było przygód, to po prostu sklep jakby zero kontaktu, także sklepu Wam nie polecam, bo jest beznadziejny, ale y, kapciochy super, dla Michała też zamówiłam. Ostatnio mi bardzo posmakowała Jedna z nich natomiast to była właśnie ta Mogiana. I chyba odkryłam kawę, która mega dobrze mi smakuje z cappuccinkiem moim. To sobie zostawiam na później. A dzisiaj e, wsypię coś innego, bo po prostu już totalnie nie mamy nic w ekspresie i tak. Jest tu jeszcze jakaś walentynkowa love shot. Zobaczymy. Może tą właśnie wsypię. E, jest taka. Jest tradycyjna warszawska, ale ją mieliśmy i dla mnie była za mocna, bo to jest taka do Americano fajnie chyba, z tego co e, Michał pił. Może się wypowiedzieć.
Dobre jest.
Okej. Okay. I dwie jeszcze z edycji świątecznej, to są dwie różne, a to, natomiast mają takie same opakowania. Jedna to jest taka Gwatemala, druga to jest jakaś po prostu Christmas Coffee. Może właśnie te świąteczne ziarna zaraz wsypię. Wsypujemy Gwatemalę. Zobaczymy. Tak wygląda. My nie jesteśmy jakimiś e, ultra kawoszami. Tak, pijemy dużo kawy, ale nie znamy się na niej jakoś specjalnie. Bardzo ładne opakowanka mają e, te kawy, te małe. Ja sobie zostawię je do świątecznego scrapbooka, bo jeszcze nie nadrobiłam sobie świątecznych dni smacznej kawusi. Tak, ja bardzo zwracam uwagę na design, bo też tym się zajmuję, więc e, bardzo mi się podobają. Dobra, zabieram się za jedzenie, bo jestem ultra, ultra, ultra głodna. Ostatnio żyjemy na pudełeczkach, bo mm, po prostu tak nam jakoś lepiej, a że nie lubimy za bardzo gotować i nie mamy na to czasu i tak dalej, to pudełeczka są super opcją. Co, Boryś? Na zdrówko! Na zdrówko! E, to pudełka są fajną opcją. Korzystamy teraz z cateringu diety brokuła chyba. I czy to jest jakieś super? Nie wiem, nie mam porównania. W sumie mam porównanie tylko z jednym, z Wikingiem, bo kiedyś ja miałam, ale no są nigdy jest fajne, są nigdy nie jest fajne. Ale fajne jest to, że można sobie wybierać po prostu rzeczy i właśnie zależało mi, zależało nam na tym, żeby sobie wybierać dania na dane dni. Dzisiaj mam jakąś e, kanapeczkę, bo ogólnie mam tylko e, obiady i takie lunch albo śniadanie, zależnie wymienię co tam jest, to sobie wybieram. E, a Michał ma tylko obiady, a na resztę dni sobie dojada. Co ja mam? E, kiszonkę chlebową gyros. O! To brzmi super. Czuję, że dzisiaj będzie dobre, dobre jedzonko. Podgrzeję ją sobie w, we frajerze. Pachnie cudnie, tak jak otworzyłam, to mega ładnie pachnie. Tak, e, jedyna z takich większych wad cateringu na ten moment, jaką widzę, przynajmniej tego cateringu, jest to, że jest ultra, ultra, ultra dużo plastiku. Jakby to wszystko przychodzi w plastikowej siatce, jest jeszcze zamknięte w plastikowe pudełko, nawet jeśli to jest kanapka, to ona i tak jest w takim dużym pudełku, wiecie, hermetycznie. Śmietnik zapełnia się ultra szybko tymi plastikami. No plus jest taki, że można to, wiecie, wrzucać niby do recyklingu i tak dalej. A siatki zawsze jakoś tam sobie wykorzystujemy później. No ilość tych rzeczy jednak jest spora.
Dobra, obczajcie, jak to super wygląda. No dzisiaj to mam zarąbiste śniadanko. I pachnie też mega fajnie. No sałata mi się tutaj spiekła przy, przy podgrzewaniu, ale to nieważne, będzie pyszne, ale wow, jakie słońce dzisiaj jest ładne. W ogóle sorry, że się patrzę cały czas tutaj, a nie tutaj. Patrzę się na siebie zamiast w obiektyw, ale na telefonie, wiecie, nagrywam telefonem, więc yy, po prostu nie wiem, nie ogarniam tego. Dobra, włączam sobie YouTube'ka i zjem śniadanko. Mega, mega! Przepyszna jest ta kanapeczka, kieszoneczka, czy co tam jest. W środku mi się troszeczkę nie podgrzała, ale jest mega dobra. W ogóle super jest ten chlebek. Bardzo taki chrupiący, chrupiący, mięciutki i mm, dobry. Pierwszy raz chyba w tym rzucie, mamy już chyba z dziesięć dni, pierwszy raz jestem tak zadowolona, bo do tej pory były takie dobre, ale mm, adres jest super. Zabieram się za kaweczkę. Sorry, że prześwietlone, ale taki jest kadr i nie chce mi się tego zmieniać. Będę sobie do Was gadać, bo wydaje mi się, że to będzie takie ciekawsze niż w sumie cenie jakichś takich przebitek. Tu sobie jeszcze podwyższę. I e, ostatnio zażyczyłam sobie na święta e, spieniacz mleka do kaweczki. I to był super zakup, e, gdyż ponieważ jakby mam, mamy ekspres i z niego korzystam. I korzystam z niego, gdy nie chce mi się, e, gdy nie chce mi się tego mleka pienić oddzielnie i robię na szybko. Natomiast e, to jest bardzo fajna rzecz, bo pianka wychodzi super taka jak z kawiarni i po prostu robię. Aktualnie piję mleko takie, bez laktozy, bo jakoś tak, nie wiem, ja mam takie fazy ogólnie, że raz piję sobie jakieś owsiane, raz jakieś zwykłe, raz w ogóle trzy procent takie pełnotłuste. I te mleka strasznie szybko mi się nudzą, po prostu po pewnym czasie kawa z mlekiem jakimś przestaje mi totalnie smakować. I wtedy wiem, że to jest czas na zmianę mleka. Na razie od dłuższego czasu mam takie bez laktozy, bo po prostu lepiej się po nim czuję, chociaż wiem, że to jest praktycznie sama woda, no bo co może być w półtora procentowym mleku. Mleczka nalewam tak trochę, tu jest taka kreska minimum, ale dla mnie nie potrzeba dużo. I jazda, to się będzie pienić, a ja w tym czasie robię sobie kaweczkę, ale jeszcze Wam coś pokażę. Otóż to jest moja skarbnica kubków, kubeczków, filiżaneczek. Mm, jakby ja bardzo, bardzo lubię różne takie kubeczki, czareczki, e, filiżaneczki i po prostu codziennie sobie wybieram coś innego. W ogóle muszę tutaj ogarnąć, bo jak teraz tak widzę, że po prostu wszystko jest, stoi jakoś tam jakkolwiek i też muszę zrobić um, troszeczkę przerzedzenie, bo jest tego za dużo. I ostatnio po prostu z niektórych nie korzystam. Myślę, że dzisiaj jest czas, żeby napić się. Tak, w ogóle to jest mój tegoroczny świąteczny kubeczek.
Ale już nie będę w nim pić, już, już jest po świętach. Myślę, że dzisiaj pójdziemy tak w klasykę, czyli wybiorę sobie taką płaską, dużą filiżanę. A dla męża wezmę po prostu... A nie, on sobie tutaj przygotował taką perlowską czareczkę. No dobra, ale ja tak gadam o kawie, o jedzeniu, a dzisiaj miałam wam pokazać mój dzień pracy, więc idziemy do roboty. Tak wygląda moje miejsce pracy. W dużym, w dużym uogólnieniu można powiedzieć, że jestem po prostu graficzką. Mam swoją firmę, działam sobie... Spodnie się suszą. Jestem graficzką, no i działam sobie tutaj ze swojego domowego zacisza. To są moje dwa sprzęty, które głównie używam. Oczywiście to na karteczek, bo kto by korzystał z planerów i notatników, przecież jak można wszystko zapisywać na karteczkach. Zajmuję się projektowaniem i składem e-booków, czyli te wszystkie influencerki i tak dalej, które wydają Wam e-booki, które później kupujecie, czy na przykład z jakimiś przepisami i tak dalej, to na przykład to ja je składam, albo takie osoby jak ja właśnie pracujące w tym je składają, oprawiają graficznie. Odpowiadam też za redakcję i korektę tekstu, organizuję osoby do tego, no i ogólnie pomagam tam wydać te e-booki, ogarniam cały ten proces wydawniczy i się tam właśnie zaraz Wam opowiem, zaraz Wam opowiem więcej o tym, co aktualnie robię. Odpalamy komputer. Aktualnie pracuję nad e, chyba trzema projektami jednocześnie. Jeden właśnie dzisiaj będę kończyć, bo to tłumaczenie projektu, który wcześniej robiłam na język angielski i ponowny skład jakby tego do formy przewodnika turystycznego dla, dla pewnej pary podróżniczej znanej na Insta, którą pewnie kojarzycie, ale Wam jej nie powiem. Druga rzecz to jest też aktualizacja dla nich innego e-booka, który razem robiliśmy, a robiliśmy już razem dużo projektów, więc jest to taka już jakby stała współpraca. Kolejna rzecz to jest poradnik o Instagramie, o tym, jak działać obecnie na Insta, jak tam działają algorytmy, jak zacząć, głównie dla marek osobistych. I to też jest takiej super osóbki, którą w ogóle podziwiam od dawna i bardzo cieszę się, że się do mnie zgłosiła i że działamy. W ogóle ja też działam głównie na Instagramie, więc jeżeli macie ochotę zajrzeć, co ja tam robię, albo macie może e-booka do wydania, to ja bardzo Was zachęcam, tutaj Wam zostawię, jak to wszystko wygląda i gdzie mnie możecie znaleźć, także zapraszam. Jest tam bardzo kolorowo, bardzo sympatycznie, no bo to cała ja. I trzecia rzecz, jest to też taki e-book podróżniczy, opis podróży dookoła świata, też dla podróżniczej pary znanej na Instagramie. Dzisiaj, dzisiaj priorytetem jest właśnie skończenie tego pierwszego i zrobienie okładki do drugiego. Dobra, lecę do roboty.
No i mamy szesnastą i będę siedzieć dalej, ale teraz chyba przerwa. Robiłam okładeczkę piękną i jesteśmy z klientką na łączach i sobie ustalamy, co z nią dalej i którą wersję wybrać. Czajcie, że jeszcze nie dopiłam kawy z rana? Z, z rana. Jeszcze zaczęłam pracę o dwunastej. Dobra, sorry, nie widać mnie. Już mnie widać. Jeszcze mi została kawa. W ogóle też tak robicie, że robicie sobie kawę? I nigdy jej nie dopijacie, ona już jest wtedy niedobra. Co z mojej listy zadań udało mi się dzisiaj zrobić? Otóż. Wow, jaki piękny zachód słońca. Wow. Dawno takiego nie widziałam. Ostatnio było tak szaro-buro i pięknie. Udało mi się zrobić okładkę e-booka, znaczy prawie, bo tam cały czas kombinujemy sobie jeszcze z kolorami i tak dalej, ale mamy już układ, więc już to jest odhaczone. Udało mi się też e, praktycznie dokończyć e, jeden duży projekt, który, który musi być już oddany prawie. Do niego są jeszcze takie dwa mini, więc tam jeszcze jeden mi został, jeden już ogarnęłam, ale to dzisiaj zrobię później. Teraz muszę po prostu się położyć i coś zjeść, bo jest pół do piątej i ja jestem ultra głodna, bo jadłam tylko to śniadanie. I tak właśnie wygląda robota na robota u mnie na swoim, wiecie, niby fajnie, bo sobie pracujecie z domku, nie musicie nigdzie wychodzić, jest e, super i w ogóle. E, Ale z drugiej strony ja w ogóle nie umiem w organizacji, więc albo cały czas, albo nie pracuję totalnie w ogóle przez parę dni i mm, ciągle jadę na deadline'ach, ciągle jadę na tych właśnie kończących się terminach. No jest e, intensywnie. A, i ostatnio byliśmy na... Na czym byliśmy? Już wam mówię. Byliśmy na tym, czyli na nowym programie e, Abelarda Gizy, który nazywa się Summertime. No było ultra śmiesznie, fajnie, ale były to już takie bardziej polityczne rzeczy niż na przykład na Lotku czy na Paczesiu, którzy raczej się nie tykają właśnie polityki, więc tam praktycznie każdy żart, tam każdy jakiś fragment odnosił się um, ostatecznie do polityki. Co nie było jakieś dla mnie super akurat, ale i tak e, powiedzmy czaiłam, o co chodzi, mimo że polityką szczególnie się nie, nie interesuje. Dalej mnie to śmieszyło. Były też oczywiście fragmenty niezwiązane z tym i ogólnie było bardzo, bardzo fajnie i cieszę się, że poszliśmy. Także super, a niedługo idziemy jeszcze na Rucińskiego, więc wow, bo jego bardzo lubię, a dawno w sumie nic, nic nowego chyba nie, nie wrzucał i, i w ogóle mało o nim było. Tak mnie ból głowy dojeżdża od dwóch dni, w sensie dzisiaj i wczoraj, i to tylko wieczorami.
Że po prostu padłam i nic nie przestaje. Myślałam, że drzemeczka pomoże, ale w sumie za bardzo nie pomogła i chyba znowu muszę się posłużyć lekami. Nie wiem dlaczego. Rzadko, rzadko mnie boli głowa, ale po prostu dzisiaj jest jeszcze gorzej. Muszę wstawać, bo dzisiaj znowu czeka mnie robota w nocy, więc to była taka przerwa. Po prostu muszę nadrobić parę rzeczy. Trzeba działać dalej. Jest dwudziesta pierwsza zero siedem. Ja sobie działam dalej. Mam kolację i teraz robię jeszcze ostatnie e, sprawdzenie naszego dużego e, projektu. I to już jest takie dociągnięcie wszystkich, wszystkich jakichś takich niedociągnięć i tak dalej. Sprawdzam sobie, czy nie ma gdzieś jakichś tam błędów i tak dalej. I już go wysyłam. Trzy pliki będę miała zakończone. I miałam dzisiaj zrobić jeszcze taką makietę do składu e-booka dla e, drugiej klientki, właśnie tej od, od, od okładki, ale chyba się już nie wyrobię z tym, zobaczymy. Także chciałam się e, z Wami już pożegnać i bardzo, bardzo dziękuję za uwagę i za to, że w ogóle oglądacie i jestem zaskoczona, że po pierwszym e, vlogu przyszło w ogóle kilka osób, co było dla mnie super i było mm, bardzo miłe. No i miło mi, że tu jesteście. Mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. E, Ja zapraszam właśnie do subskrypcji, jeśli to oglądasz, no to zostaw, zostaw coś po sobie. Wiecie, te łapki i tak dalej, komentarze są bardzo mile widziane. Napiszcie, co tam u Was. Ja się żegnam i do następnego.